Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś wystrój studia jest trochę bardziej klockowy i właśnie tymi klockami COBI dzisiaj się zajmiemy. Mam Wam do zaprezentowania moją małą, skromną, ale w mojej opinii bardzo, bardzo ładną makietę. Więc <clears throat> napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie, a ja zapraszam Was na ten krótki materiał. Makieta przedstawia aliancki drugowojenny szpital polowy. Do zbudowania tej dioramki użyłem namiotu z zestawu 2268 Limited Edition, w którym znajdziemy ambulans amerykański WC-54 i właśnie ten namiot z dwoma medykami. Ale dość tych bzdetów, przejdźmy do konkretów. Makieta nie przedstawia żadnej konkretnej sytuacji, jest to jakaś moja fanfikcja, że tak się wyrażę. I przede wszystkim makieta ma nieregularny kształt. To nie jest kwadrat bądź prostokąt, tylko jakiś taki tutaj kształt, który sobie samemu wymyśliłem. Jest to szpital polowy, w którym znajdują się tak naprawdę wszystkie narodowości, które brały udział w II wojnie światowej w Europie na froncie zachodnim. No więc dobra, co my tu mamy w środku? Przede wszystkim makieta jest bardzo symboliczna, ale do tego przejdę później. W tym rogu znajdziemy dwóch żołnierzy, Brytyjczyka i Amerykanina, którzy strzeżą dojścia do tego namiotu, aby nikt nieproszony się tam nie dostał. Obok znajduje się skrzynia z wszelkiego rodzaju narzędziami, do której idzie czołgista. Na makiecie żadnego czołgu nie ma, więc przedstawia to, że ten skrawek ziemi, który został tutaj odwzorowany, jest fragmentem jakiegoś większego amerykańskiego obozu. Dalej mamy żołnierza niemieckiego, jest to żołnierz Wehrmachtu. Co tu robi żołnierz Wehrmachtu w amerykańskim szpitalu? Otóż jest to taka troszeczkę hiperbola, taka moja jakaś inwencja twórcza, w której chciałem symbolicznie pokazać, że Amerykanie okazywali Niemcom człowieczeństwo. Nie zawsze, ale miało to miejsce, gdzie z kolei Niemcy często strzelali do sanitariuszy bez wyraźnego powodu. <clears throat> Dalej mamy Brytyjczyka. Żołnierz brytyjski, który również jest jakoś tutaj wspomagany przez amerykańskiego sanitariusza, który podaje mu jakieś dziwne tapsy. Żeby zrobić te tabletki, użyłem po prostu magazynka do pepeszy. Makieta jest dość... Ma ona bardzo dużo dekoracji. Wszelkiego rodzaju worki z piaskiem, roślinki, kamienie jak są po drugiej stronie, czego aktualnie nie widzicie, i różnego rodzaju nierówności w terenie. Znajduje się tutaj jedno małe drzewko, na które było mnie stać. I dobra, teraz zajrzyjmy do środka namiotu. Co tu się ciekawego znajduje?
Otóż jest tutaj dwóch żołnierzy. Jeden żołnierz to Francuz, który jak widać nie jest w zbyt dobrej kondycji fizycznej i jest on tutaj jakoś operowany przez kolejnego amerykańskiego lekarza. Natomiast z drugiej strony również swojego rodzaju symbol, czyli żołnierz również amerykański, ale bardzo przestraszony, jak widzimy po jego minie. Nie trzyma się on zbyt dobrze, ponieważ symbolizuje on wszelkiego rodzaju choroby psychiczne, jakie ludzi trafiały w okopach. Jak ludzie po prostu czasami dostawali na głowę i nie radzili sobie z realiami frontowymi. Tutaj w środku widzimy jeszcze kroplówkę i to wszystko było w zestawie właśnie tym, o którym wspominałem wcześniej. 2286. Więc tak wygląda makieta. Jest ona całkiem mała. Zrobiłem ją z resztek klocków, jakie mi zostały, ale w mojej opinii cieszy oko i na pewno swój czas na półce spędzi. Koniecznie napiszcie, czy Wam się podoba. No i cóż, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Miałem Wam do pokazania tylko tą makietę. Tak jak powiedziałem wcześniej, już dwa razy, <laughs> napiszcie, czy Wam się ona podoba i koniecznie dajcie mi znać, jakie jeszcze filmy chcielibyście na moim kanale zobaczyć, bo na pewno będę czerpał z tego inspirację. Dawajcie znać, komentujcie, lajkujcie i wbijajcie na moją grupę na Facebooku oraz na mojego TikToka, gdzie również wrzucam filmy, głównie shorty. Do zobaczenia w następnym filmie i cześć!